Przegapiłeś termin na złożenie deklaracji PIT lub CIT? A może księgowy, który miał się tym zająć, zapomniał? Nie zadziałał podpis kwalifikowany albo dotknęła Cię nagła awaria prądu, a pocztę zamknęli godzinę za wcześnie. Nie jest ważne, z jakiego powodu nie złożyłeś w terminie deklaracji podatkowej. Co jednak zrobić, jeśli Tobie się zdarzy taka sytuacja? Przede wszystkim nie panikuj. Spóźnienie w złożeniu deklaracji podatkowej to nie koniec świata. Jakie są jednak konsekwencje złożenia deklaracji podatkowej po terminie? Mogą one powstać na gruncie prawa podatkowego oraz na gruncie prawa karnego skarbowego. Przede wszystkim, jeżeli mamy podatek do zapłaty, mogą zostać naliczone odsetki. Odsetki od zaległości podatkowej wynoszą w skali roku dwukrotność stopy oprocentowania kredytu lombardowego powiększone o 2 punkty procentowe. Minimalnie odsetki muszą jednak wynosić 8%. Obecnie stopa lombardowa wynosi 5,75%, w związku z czym odsetki podatkowe wynoszą 13,5% w skali roku. Jeżeli podatek do zapłaty wyniesie 2704 zł, wówczas odsetki wyniosą 1 zł dziennie. Przy opóźnieniu rzędu kilku dni i niewielkiej kwocie podatku lub przy braku podatku do zapłaty, konsekwencje podatkowe są zatem nieistotne. Konsekwencje karno-skarbowe mogą natomiast wyglądać groźniej. Maksymalną bowiem karą za niezłożenie deklaracji podatkowej jest kara grzywny w wysokości do 720 stawek dziennych oraz pozbawienie wolności od 5 dni do 5 lat. Wymiar kary zależy od tego, czy w związku z niezłożeniem deklaracji podatek został narażony na uszczuplenie, czy też nie. Jeżeli podatek narażony na uszczuplenie był małej wartości, karą może być wyłącznie grzywna. Jeżeli jednak zorientowaliśmy się, że deklaracja podatkowa nie została złożona w terminie, możemy zawiadomić o tym Urząd Skarbowy, na przykład przez portal e-Urząd Skarbowy i złożyć czynny żal. Dobrowolne ujawnienie takiego zdarzenia spowoduje, że nie zostaniemy za nie pociągnięci do odpowiedzialności karno-skarbowej. Podsumowując, jeżeli w terminie nie złożyliśmy deklaracji podatkowej, należy zrobić to jak najszybciej, zapłacić podatek wraz z odsetkami oraz złożyć czynny żal.